Cześć, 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 cześć. Siemaneczko moi drodzy, witam was serdecznie. Spójrzcie, spójrzcie, spójrzcie. Po dzisiejszej aktualizacji pojawiły się pirackie lamy, jak widzicie. Mogę ich kupić 5, więc 5 zakupię. No i zobaczymy. Ja najbardziej, jeśli mam być szczery, bo już przeczytałem, co napisali na stronie Epic Gamesu, najbardziej jestem zainteresowany tą panią budowniczką. Ona ma bonusy do pułapki zwiększające obrażenia i myślę, że to będzie mój ulubiony budowniczy do obrony bazy, chociaż nie wiem, musiałbym go najpierw dostać i zobaczyć. Zobaczymy, może uda się z tych 5 lam go wydropić, jak nie, to może z jakiejś innej. Zobaczymy, zapraszam serdecznie, ale najpierw może przypomnę wam, moi drodzy, że jeśli chcielibyście wspierać mnie jako twórcę w Fortnite, wystarczy, że wejdziecie w zakładkę sklep z przedmiotami, czyli tam, gdzie są te piniaty, rentgen, na dole jest przycisk wesprzyj twórcę, wpiszecie Ostex, potwierdzicie i już będziecie mnie wspierać, a ja będę wam bardzo, bardzo wdzięczny za to wszystko. A teraz już chodźcie.
Mistyczne zbrodnie.
Dobra, trochę sobie lama pogadała, nie ma co. Kupujemy, nie ma co przedłużać.
Latający pirat Lamobrody do usług.
Pirat Lamobrody, no właśnie, jest też żołnierz i myślałem, że będzie to mój ulubiony żołnierz, bo będzie wyglądał jak kościotrup, aczkolwiek te bonusy jego nie są najlepsze, ale, jeszcze tak, sorry, że nie otwieram tych lam, ale widziałem, że nagrodą jest epicki. Epicki nie, mityczny. Pirat również. Nie wiem, kim on będzie, może żołnierzem. Może to uratuje sytuację, bo ten z tej lamy jakoś tak średnio mi pasuje. On ma bonus, że jak zadam obrażenia, czy tam zabiję potworka mieczem, to pistolety będą biły mocniej. No trochę tak bez przesady, no. Dziwny pomysł, ale no taki jest. Zobaczymy, jak będzie ten za misję. Może będzie fajny. Liczę na to. A teraz już otwieramy, bo nie ma co czekać i przedłużać.
Kradzione nie tuczy.
Zrobiliście już jakieś misje? O, proszę bardzo, snajpereczka. Mamy już legendę. To nie jest źle.
Oznacza lamę.
No tutaj niestety nie udało się trafić nic legendarnego.
Morzu nie możesz?
Jedziemy dalej. Lama numer 3, o ile dobrze liczę. Wybór niestety na fioletowym. No, snajperkę dostaliśmy poprzednio, no to weźmy teraz młot. I niestety znowu bez legendy.
Może i chodzisz po desce.
Kolejna lama. Lama numer 4.
O, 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 proszę bardzo, pistolecik. Mamy już dwie legendy z tego evenciku. Pięknie.
Kierunek plądrowanie.
Niestety żadnego bohatera. O, no i kosa, proszę bardzo. 5 lam, 3 legendy, to chyba nie jest zły wynik. Proszę bardzo. Mamy kosę. Mamy kosę. Mamy snajpereczkę. Ej, wydawało mi się, że 3 legendy dostałem. A nie, dwie? A nie, jest pistolecik. Oj, dobra, nie zauważyłem wcześniej. No tak, pistolecik, kosa i snajpereczka. No dobra, moi drodzy, no to co? Pochwalcie się, co wy dostaliście. Czy otworzyliście już w ogóle jakąś lamę? Możecie dać znać w komentarzach. Dzięki wielkie, życzę wam miłego dnia, a zapraszam też na wieczorny live. Pa, pa, pozdrawiam was serdecznie.